Hej, cześć, Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie zagram sobie UNCHARTED 4. I co, lecimy dalej. Teraz płyniemy gdzieś. Aby co? Object kamery. Aha. Okej.
O, przynajmniej jest jakaś wyspa, nie?
Ta, no jest jakaś wyspa. Wypatruj czegoś stworzonego ludzką ręką.
Chciałeś powiedzieć piracką ręką.
Ta.
Dobra, tylko gdzie mamy płynąć?
A może ta cała Libertalia okaże się szałasem postawionym przy plaży?
Tak, albo domkiem na drzewie.
A może Avery wydał cały majątek na przygotowania do wyprawy i skończyła mu się kasa na budowę Libertalii.
Co jest? Wyjdź z pojazdu, ok. To wychodzę.
Sam chodźmy się rozejrzeć.
Pożądalu.
To idziemy się rozejrzeć. Ogólnie tak. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, mniejsza. Mniejsza o to. Tutaj nic nie widzę, teraz już widzę, dobra, tutaj chyba nic nie ma. No niestety tu nic nie ma.
Zapasy innej wyprawy.
Aha, co tam masz?
Czytaj.
Burns.
Ktoś chce przeczytać, ja się przeczyta, mi się nie chce. Wszyscy wiedzą, jak ja czytam, więc nie będę czytał. Nie będę z siebie błazna robił, dziękuję, dobranoc.
Sam to dziennik wnuka Burnsa.
Cóż, to ma sens. Krzyż w Panamie był pusty. Pewnie korzysta z tych samych wskazówek.
Co to za kamera tak kosy stoi? Dalej mam płynąć, rozumiem. No hop. Hop.
Sam, no chodź.
No to w drogę, braciszku.
Aha, mogę tak po prostu wycofać? Aha, bo ja nie. Aha, to jakby... Nie rozumiem tego gościa, bo jakby on powinien spaść. I sobie najmniejszą chociaż krzywdę zrobić, ale ok. Co to jest?
Nathan, tutaj.
No to na pewno wzniesiono ludzką ręką.
Piracką ręką.
Będzie tak to powtarzał teraz cały czas. Co to jest?
Wow, ciekawe, co przeskrobał.
Może w kółko śpiewał szanty?
Ta, może i tak.
Fuj. Aha, tutaj było wejście, a ja się męczę. A bo to jest ta sama jaskinia taka mini, co ja w niej byłem, czy nie, to chyba nie ta, nie, bo to było po drugiej stronie. Mniejsza, dobra, to dobra, idziemy, wchodzimy. Bo nie ma co narzekać, nie ma co...
Co ty robisz? Ej, bo ja teraz nie wiem przez niego, czy ja dobrze idę, czy nie. Gdzie? O, tu jest ta wieża, czyli pewnie tutaj po moście. Co ty robisz? Dobrze, że się łapiesz tego, dobrze, że tak po prostu spaść nie możesz.
To chyba dawna wieża obserwacyjna.
Bo ja już bym padem rzucił. Zaraz, zaraz, a tutaj coś może być. A, oczywiście jak zwykle nic. Dobra, no ale przejdź, gościu. Co tu jest? A, tu nic nie jest.
No to w górę.
Okej. Nie wiem, czy to wytnę, czy będzie mi chciało, czy nie. W każdym razie... Co on robi? A, tak po prostu można było, żeby... O nie. Tu się chyba po coś wchodzi. A, tu jakby inna droga, w sensie, nie wiem. Mniejsza o to, tutaj na górę. Tutaj wyżej i teraz jakoś prawdopodobnie, najprawdopodobniej tym oknem. Tutaj jakoś się przyciągnij, gościu. Posuń się kawałek. Ale przecież nie blokuj się o to, no bez przesady. Nie róbmy z siebie pajaców. Dobra, i teraz tutaj, proszę bardzo. Śmiesznie, żeś się prawie skrzywdził. I co teraz? Dobra, uwaga, co teraz? Tutaj jest coś.
Wygląda obiecująco.
A on tak lekko ręką, a to jest nagle całe złociutkie. Okej.
To jest jakiś symbol.
Co on tak szybko to narysował, czy co? Jakie to bez sensu jest, ludzie.
Coś jak strzałka kompasu.
Ho, ho, ho. Jak to zrobiłeś?
Ty mnie nauczyłeś, że trzeba wszystko wciskać. Popatrz tam. Ten sam symbol.
Kolejna strzałka.
Sprawdźmy, na co wskazuje, co? Chodź. Łódź jest pod nami.
Te.
Tędy nie.
Może zjedź na dół po linie.
Tak się da zjechać? O, oczywiście, że się da. Dobra, biegnij teraz. Umiesz biec, gościu, czy nie potrafisz? Prawdopodobnie nie potrafisz, oczywiście, że nie.
Tutaj, a po to ten zjazd, żeby było szybciej. Okej. Błotko zaliczone. No ale co ty robisz? No przecież to jest głupota. Już tak totalnie głupota.
Hej, patrz, kolejna strzała.
O nie, łódź jest po drugiej stronie wyspy.
Dobra, idziemy do jaskini. Ojej. Ojej. Ojej, oj.
Fajna jaskinia, schody.
Ostrożnie, Nathan!
Dobrze się zapowiada.
Dobra, i to teraz będzie parkour, rozumiem, tak? Ogólnie już mam na stoperze 16 minut. Ja nie wiem, ile... No dobra, może zatrzymam na chwilę, tak jak coś. Dobra, idziemy teraz gdzie?
Dobrze, że nikt nie odkrył tego miejsca. Roiłoby się tu od turystów.
I co teraz? W sensie, dobra, tu mam tak, tu mam strzałkę, tak? Ale gdzie teraz? W sensie tu są jakieś mini schody. Ale co te schody mi dają, skoro ja tu nie mam żadnego wejścia? Albo jestem ślepy. Bo ja nie rozumiem. No gdzie? Ej, tak bardzo nie rozumiem, że chyba bardziej się nie rozumieć nie da. No ej, no. Tu są schody, więc wchodzę na te schody. Tutaj nic nie ma, więc nie wiem, co zrobić.
A co z tą wielką kolumną na środku? Mógłbyś się wspiąć.
Ej, ale ty jesteś mądry gościu, nie?
A tak! Dobry pomysł!
Dobra, to płyniemy, okrążamy to tak śmiesznie, dobra. Tylko gdzie tu jest coś do wspinania się, bo ja nic nie widzę. A nic tutaj, o tutaj coś jest. Ej, no nie. Okrążyłem to już 30 razy i co? Jaki w ogóle typ. Ej, no co teraz, bo w sensie... A, chyba że ja mam... O, dobra. Mniejsza. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Skończę, kiedy mi się zachce. Okej. Tutaj, prawda?
No i proszę.
Tutaj. Tutaj.
Nie powiesz mi, że się teraz źle bawisz.
Nie.
Co, masz na myśli tę wspinaczkę?
Tutaj, teraz chyba.
Tak, wspinaczkę na klif znajdujący się na ukrytej pirackiej wyspie. No stary.
<laughs> W sumie.
Ej, nie wiem gdzie teraz, w sensie tutaj?
Moim zdaniem to coś niesamowitego.
Nie wiem gdzie teraz, w sensie... O, tu chyba, tak? I tutaj jesteśmy wyżej, rozumiem. Dobra, jesteśmy wyżej. Nie wiem ile z tego wytnę, nie wiem ile ten odcinek będzie trwał, także jest mi trochę przykro, bardzo mi jest mi przykro. Nie, a tak serio to nie jest serio, nie wiem ile ten odcinek będzie trwał i nie wiem co mam teraz zrobić, bo... Okej.
Dobra, wracamy do gry.
Hej, hej, nie tak szybko. Nie chciałbym sobie skręcić karku.
Czemu tak śmiesznie wrzasnął? Mniejsza.
Wow, Avery chyba nie był entuzjastą subtelnego minimalizmu.
No co? A kto bogatemu zabroni, nie? Chodź, rozejrzyjmy się.
Tam jest jaskinia, tu jest jaskinia. Nie wiem gdzie iść, nie wiem jak iść, nie wiem po co iść. Skarb. Okej. Dobra, tutaj, teraz. Tam, chyba. Prawdopodobnie tutaj.
O, spójrz. Główne wejście jest zawalone gruzem.
Aha, tu są kamienie.
A, wyraźniej budowlańcy Avery'ego nie wzięli pod uwagę erozji.
Nie zauważyłem ich.
Najwyraźniej.
Musimy znaleźć inną drogę.
Tu coś jest. Jakieś coś. O kurde. Tutaj coś jest? Nie. Ale tutaj wyżej, jak się pójdzie, to tu jest takie coś do naciśnięcia, czyli na 100% tutaj jakby, nie? Co nie? Dobra. Dobra. Teraz tutaj na pewno.
Ile można dźwigać ciężary i się czołgać?
O, wspaniałe życie łowcy skarbów.
Dobra. Tutaj i teraz wyżej, prawda? Teraz tutaj, co to jest? Jaskinia? Nie. Po co ja tu się wspinałem, skoro tutaj jest zejście? Ej, czekaj, co teraz? Tu? Ej, co teraz? Nie rozumiem. Czy nie, no wyżej chyba. Czy ja teraz spadłem? Nie no, chwila. Tak o. Tutaj na pewno, nie? Co nie? I teraz... No, halo, przejdź, możesz przejść? Czemu on nie chce przejść?
Ej, co teraz? Bo nie wiem, on nie chce przejść. O! Okej, nie wiem, czy on nie chciał przejść. To teraz tutaj, rozumiem, ale co to teraz? Co w takim momencie? Tu jest takie coś, ale... Czy ja po raz drugi spadłem? Czy ja po raz drugi źle zrobiłem? Ja nie wiem, ile z tego wytnę, to jest najgorsze. Ja nie wiem teraz, ile ten odcinek trwa, bo po prostu nie wiem, co nie? Dobra, teraz gdzie Aha, Jezus. Dobra, mniejsza o to.
Jak myślisz, co to?
Te łuki przypominają mi katedrę świętego Dyzmy, ale nie wiem.
Dobra, wchodzimy tutaj, tutaj, teraz.
O, most linowy.
Gdzie?
W rzeczy samej.
Gdzie? Co? Ej, tu był znacznik naciśnięcia chyba. Znaczy, no ten, taki, wiecie, ta kotwiczka czy coś. Jakoś tu wejść, cokolwiek zrobić? Czy nic? Dobra, chyba nic. Albo tędy. Ej, nie wiem już kompletnie. Nie, bo ja myślałem, że to jest deska. Czy znaczy ten... Aha, Jezus.
Ej, podsadzisz mnie do mostu?
Gdzie ty jesteś? No ja poszedłem, dobra, Jezus, nie wiem, ja muszę przestać. Ja muszę już nie spać, naprawdę, bo... Znaczy się, pójść spać, bo jestem zmęczony i nie wiem, co gadam.
Chodź.
Ale dobra.
Tylko weź się tam rozejrzyj.
No jasne.
Rozejrzyj się, gościu, bo inaczej ja nie wejdę i będzie śmieszny.
No i?
Jest przejście, ale nie widzę wejścia na górę. Moment.
Co nagle
Sam! Żyjesz?
Oj, oj.
Przynajmniej dostałem się na drugą stronę.
No dobra.
Jeszcze ciebie muszę tu wciągnąć.
Czekaj!
Czekam.
Sam! Masz coś? Sam! Hej, jesteś tam?
A! Tu mogę wejść, by się most zawalił. Dobra, ja chyba już wiem, czyli tutaj, tak?
Zobaczmy.
Tak myślałem, ale stwierdziłem, że
Zniszczyłem swoje małżeństwo.
to będzie bez sensu.
Odrzuciłem przyjaciela.
Dobra, tutaj.
Ściągnąłem sobie na głowę dwoje świrów. A teraz zgubiłem brata. No ale przynajmniej nie ma tu nikogo, kto nazwałby mnie idiotą.
Dobra. Nie łam się.
Już się tu wgramoliłeś?
Gdzie ty byłeś?
Szukałem sposobu, żeby cię tu wciągnąć. Dobra, przeskocz na drugą stronę.
Kółko chyba.
Ech, dzięki.
Wszystko w porządku?
Tak, jak najlepszym. Nie zatrzymujmy się.
Okej.
Dobra, nie zatrzymujmy się dokładnie. Tu nie chyba. Albo tutaj, dobra. Tutaj.
Niezły widok.
Ej, no ale ładnie, po raz.
Nie słyszałeś mnie?
Dobra.
Kiedy?
No tam, wołałem cię.
Nie słyszałem, a co? Martwiłeś się?
Tak, że gdzieś pobłądziłeś.
<laughs> Że niby ja błądzę, tak?
Ale o co ci teraz chodzi?
O nic. Idziemy?
Tak, chodźmy.
I co zrobisz, gościu? No idziesz faktycznie, że będziesz stał jak ten... Nie, ja wychodzę od niego, nie? Czemu się nie złapałeś, gościu? Ale dobra, mniejsza o to. Co to?
To nie jest potrzebne. Już tu jesteś. Chodźmy dalej.
Aha, to nie jest potrzebne, okej. Mogę się założyć, że to jest potrzebne, ale okej. Dobra, tutaj nie. I co, i znowu co będzie? Znowu trzeba będzie z nim pogadać? Oczywiście.
Nie słyszałeś mnie?
Kiedy?
No tam, wołałem cię.
Nie słyszałem, a co? Martwiłeś się?
Tak, że gdzieś pobłądziłeś.
<laughs> Że niby ja błądzę, tak?
Ale o co ci teraz chodzi?
O nic. Idziemy?
Tak, chodźmy.
Tylko dobra, fajnie, że sobie pogadali drugi raz to samo. Tylko gdzie... Ej, gdzie teraz? W sensie tutaj jest... Co, że tu? Tutaj też nic nie ma, to jakiś krzyże, ble, ble, ble. Ale... Co teraz? Nie rozumiem. Ej, nie po co miałem tu wejść, serio. Nie jestem w stanie pojąć tego. No tutaj można by było, ale po co tutaj też? Ej, bo nie wiem, gdzie mam iść teraz. Tam nie, bo się zabije. Tu nie, w wodę nie na pewno. Bo bym inaczej nie musiał tu wchodzić. Tutaj nie. No tam. Tylko w jaki sposób? Nie wiem, dobra. Pomyślimy nad tym w kolejnym odcinku, także to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego, no i cześć.